Dzień dobry Państwu. Chciałem mieszkańcom gminy Głubczyce przedstawić informację na temat tego, co się u nas stało dwudziestego ósmego i trzydziestego pierwszego maja w wyniku deszczów, które u nas padały. Niestety mieliśmy znaczące podtopienia w kilku miejscowościach. dwudziestego ósmego w sobotę, niestety w trakcie Dni Głubczyc, które były tak w trakcie koncertu, myślę, dobrego zespołu z Rockenhausen, rozpoczęła się ta nawałnica. Ona przede wszystkim była nad Bogdanowicami, Zubrzycami i Nową Wsią. W wyniku tych opadów najbardziej ucierpiała wieś Zubrzyce. Zostało podtopionych kilkanaście posesji, zalane centrum wsi. Troja, która w sobotę, którą można było przekroczyć suchą stopą, podniosła się na wysokość, do wysokości tych obudowanych wałów, które są w Zubrzycach, czyli na, na wysokość gdzieś około trzech do czterech metrów. Woda z, z, powaliła też te mury oporowe, więc zna, straty były dość znaczne. W Bogdanowicach mieliśmy też podtopienie centrum wioski i podtopienie kilku zabudowań. Wydawało się nam w poniedziałek, że to już przeszło, bo jak pewnie niektórzy mieszkańcy zauważyli, była piękna pogoda w poniedziałek, ale we wtorek nastąpiło powtórzenie tej sytuacji, niestety. Z tym, że tym razem najbardziej właśnie ucierpiały Bogdanowice. W Zubrzycach też były opady, ale one były mniejsze na szczęście niż przy tym pierwszym razie i w Bogdanowicach straty się pogłębiły. Mieliśmy też y, taką sytuację y, zagrożenia w Gołuszowicach, gdzie woda we właśnie we wtorek wylała w centrum wioski. Proszę Państwa, w tej chwili szacujemy straty. Te, te straty wstępnie oszacowaliśmy na kwotę czterystu tysięcy złotych. Myślę, że jeżeli komisje do szacowania strat wkroczą już na ten teren, to, to może wzrosnąć, bo wtedy szczegółowo się temu przypatrzymy. Na razie poda-, podajemy to do Centrum Zarządzania Kryzysowego w Opolu, więc musieliśmy to szybko zrobić. Ale w trakcie tego szacowania też widać zaniedbania wieloletnie, ale wynikające też z działalności naszych mieszkańców, naszych rolników. Zostały zaorane rowy, które przez wiele lat były na tym terenie. Były one budowane jeszcze czasami przed wojną.
Potem przestaliśmy się tym właściwie interesować, a część rolników zaorała te rowy i wskutek tego woda bardzo szybko wpływa do strumieni, podnosi się i zalewa miejscowości. Ten system, który był jeszcze przedwojenny, myśmy, mówiąc całkiem prosto, prawie że zniszczyli. Teraz będziemy musieli się zastanowić nad odbudową tego całego systemu, być może nawet nad ulepszeniem jego, oczywiście w, w oparciu o e, też i doświadczenia meliorantów, bo na razie to e, mieszkańcy też składają różnego rodzaju wnioski. No, musimy je skonfrontować z tym, co powiedzą na to fachowcy, a także skonfrontować z naszymi możliwościami finansowymi. Ale nie ulega wątpliwości, że musimy w najbliższych latach nad tą sprawą pracować. Z bardzo prostego powodu, że dzisiaj właściwie każda wioska jest zagrożona podtopieniem. Niezależnie czy ona leży w dolinie rzeki, czy leży gdzieś na górze, bo te anomalie atmosferyczne, które występują, z którymi, które trzeba wreszcie przyjąć do wiadomości, bo wielu mówiło do tej pory, że się klimat nie zmienia, że właściwie to się nic nie dzieje, a widać gołym okiem, że jeżeli chmury się pojawią nad daną miejscowością i spadnie deszcz, w ciągu, w ciągu paru minut spadnie roczny opad, a takie sytuacje mamy, to nie jesteśmy bez sprawnego systemu odprowadzania wody uratować naszego dobytku. Więc tutaj trzeba będzie na to znaleźć i pomysł, jak to zrobić, i środki. Tak jak już wcześniej powiedziałem, na, na wstępie zrobiliśmy takie szacowanie naszych strat. Podaliśmy to do Centrum Zarządzania Kryzysowego Wojewody. Ja wystąpiłem z pismem do pana wojewody o to, żeby uznał te wydarzenia za stan klęski żywiołowej. Natomiast nie do końca jestem pewny, czy tak się stanie, ponieważ skala tego zjawiska może być taka, że nie będzie się kwalifikować do tego, żeby tak to uznać. Liczę na to, że, że mimo wszystko jednak dostaniemy jakieś wsparcie finansowe, a jeżeli nie, to będziemy musieli te wszystkie sprawy zaszłości i te straty pokryć własnymi środkami. Z wstępnych rozmów, które przeprowadziłem w dniu wczorajszym, czyli pierwszego czerwca z marszałkiem Konopką, dostałem takie zapewnienie, że środki na odremontowanie koryta rzeki Troi w Zubrzycach są i że to zostanie zrealizowane. I jest to dla mnie bardzo pocieszająca wiadomość. Natomiast <clears throat> też chciałbym się zwrócić z takim apelem do wszystkich naszych mieszkańców we wszystkich miejscowościach, naszej gminy, abyśmy rzeczywiście dbali o to, co mamy, o te urządzenia melioracyjne, o rowy, o przepusty. Część tych obowiązków spoczywa na gminie, a część na właścicielach gruntu i od tego nie uciekniemy, ale w naszym wspólnym interesie jest to, żebyśmy o to dbali, żeby one były sprawne, bo, bo, bo tak jak powiedziałem na wstępie, są sytuacje, kiedy strat się nie uniknie, bo nawałnica jest tak wielka, że żadne urządzenie nie przyjmie, ale jeżeli urządzenia są sprawne, to te straty możemy zminimalizować.